Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. To nie jest numer do radia, kariera z nieba nie spadła. Zanim zaznałem tu życie jak gwiazda, musiałem pokonać głębokie bagna. Droga ta nie była łatwa, czasem dusiła jak astma. Ludzie dookoła chodzili w maskach, poznałem anioła, poznałem diabła, taka jest prawda! My teraz w żaglach czujemy wiatr, powraca karma. A my jak Pac-Man zjadamy was. Hejterzy chcą mi policzyć gotówkę, hejterzy mi zarzucają sodówkę. Nie ma znaczenia, co mówią te kundle, myślę o nich tylko kiedy robię dwójkę. Nie pytaj o moje pieniądze, o to moją forsę. Najmniejszy sugar daddy w Polsce znów zalicza progres. Pracuję tak długie miesiące, tak się robi postęp. Nasze ruchy są widoczne, nuty bardzo głośne. Ty masz pięć minut, nawet nie dziesięć, no i nie piętnaście. Posłuchaj byku, nasze pięć minut tu będzie na zawsze. To nie farmazon, wychodzę z twarzą i mówię ci prawdę. Twoje życie mnie nie rusza, sorry, posiadam własne. Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel.
Wszyscy się gapią na pensję, wszyscy się gapią na ręce. Przebyłem daleką drogę, zanim usiadłem w B M C. Wielu podkładało nogę, ja życie złapałem za lejce. Dziś oni się łapią za głowę, gdy po lody stoją w kolejce. Ja dalej pędzę ponad stawką, gram w to niczym Rashford. Kiedy wypuszczam numer, każdy teraz krzyczy sprawdź to. Dobrze wiesz, że na mym aucie zawsze dziki custom. Chcemy na scenie dać show, chcemy pod sceną las rąk. To prawda, dawajcie na nas światła. Życie to jest spinaczka, a my weszliśmy na K dwa. To prawda, ta droga nie była łatwa. Wielu chciałoby zabrać to, o co walczę od dawna. Ty masz pięć minut, nawet nie dziesięć, no i nie piętnaście. Posłuchaj byku, nasze pięć minut tu będzie na zawsze. To nie farmazon, wychodzę z twarzą i mówię ci prawdę. Twoje życie mnie nie rusza, sorry, posiadam własne.
Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno Jak mecz. Upadałem, żeby powstać. Wstałem i lecę po cel. Self-made man. Życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczy się wolno jak mecz. Upadałem, żeby powstać. Wstałem i lecę po cel.